Zapraszam na webinar dotyczący dolegliwości bólowych odcinka szyjnego kręgosłupa. Zapraszam ja, neurolog, i dr Marian, osteopata. Dolegliwości odcinka szyjnego kręgosłupa często nie są pierwotnie spowodowane problemami kostno-stawowymi w tym odcinku. Opowiem Wam, w jaki sposób różnicować bóle z odcinka szyjnego kręgosłupa z innymi problemami z zakresu neurologii. Pokażę Wam, w jaki sposób badam pacjenta w gabinecie neurologicznym. Pokażę, w jaki sposób badamy odruchy, czucie i objawy rozciągowe.
A ja pokażę, jak manualnie zbadać ten odcinek szyjny kręgosłupa, ewentualnie poszukać struktur mięśniowo-powięziowych, stawowych, które mogą dawać dolegliwości w tej okolicy. Za pomocą rąk pokażę, jak leczyć manualnie odcinek szyjny. Badanie manualne, leczenie i diagnoza różnicowa ze strony pani doktor. Serdecznie zapraszamy.
Zapraszamy.